Hej, z tej strony MEIX Y T i dzisiaj nagrywamy Brawla. Jak mogliście zauważyć, jest już pierwsza część, więc bym was prosił wejść na pierwszą część, więc bez przedłużenia dajmy w gotowości. Jak, yy, jak mogliście już zauważyć, w pierwszej części mamy Sandy yy, na czternastym, yy, na czternastej randze, siódmy level. Właśnie przed chwilą wbiłem czternastą rangę. Pójdźmy tu w górę, bo chyba powinny być dwie, jedna albo i trzy skrzynki. A teraz mamy trzy. Więc sobie na szybko pokonajmy. Cyk, cyk, dobra. I sorki. Ale po prostu auta jeżdżą. Yy, tutaj rozwalmy. O, jest jedna skrzynka, no dobra. Cyk, cyk, cyk. No i te dwie może jeszcze weźmy. Albo tutaj jest ten Edgar. <laughs> Haka. Dobra, mamy ich ponad to dziesięć. Cyk. Aha, już wielkie starcie. Teraz tylko gdzie on jest? Mm. Hmm. Chyba go nie ma. A, tutaj jest. A Stu. No, gadżet ma. Tutaj jesteś. Dobra. Zajęliśmy pierwsze miejsce. Dajmy w gotowości. Tak do piętnastej rangi dobijmy. Tutaj mamy też Sandy, tylko na mniejszych, yy, najmniejszej randze. Dobra. Zostawmy ją w spokoju. Belle. Nie. Tylko nie to. Nie! Nie! Nie, nie, nie. Dobra, zginąłem niestety. Ejku. Minus dwa. No okej, ale tak zawsze jesteśmy na plus. osiem. Dobra. Tut, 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 tut. Dobra. Jakiego mamy sąsiada? Naszym sąsiadem jest y, krzak. Dobra. A na, prawdziwym sąsiadem jest Crow. No, S. Co? Nie wnikam. Pójdźmy na samą górę, bo jak wcześniej mogliście zauważyć, jest tam multum skrzynek. I chyba tam Stu właśnie poszedł się wybrać. No ale to jest moje niestety miejsce. Cyk, cyk. Oj, nie, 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 zabiera, nie zabierzecie mi tego.
Tego Stu bym pokonał. Nie, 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 nie. Piper. Serio. Pokonałem Stu i Piper akurat. Dobra, plu, y, plus jeden. Zagrajmy kolejną rundę. Ojejku. Turu, tu, tu, tu. Tu, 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 tu. Yy. Porucznik Ruffs. Dobra, rozwalam sobie tą skrzynkę. No i kolejny. Serio. Ja mu ciągle zabieram skrzynki. Pójdźmy znów i zabierzmy mu kolejną skrzynkę. Aha, bo on tu siedział, dobra. To pójdźmy do znanego mojego miejsca. Po kolejne Power Cubesy. Cyk. O nie. Ja tobie ukradłem i ty mi chcesz? No nie, no. O nie. Aha, Bibi. Chyba tą Bibi, Bibi damy radę. Dobra. Nie, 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 nie. Bańka. Dobra. Na S. Nani? Aha. Ona tu będzie. Albo jej nie będzie. No ale raczej tu też będzie. Dobra, cyk. Tu też jej nie ma. To tutaj musi być akurat. Nie ma. Sprawdźmy krzaki. Stu. Stewart. Stewart. Ej, od dzisiaj Stu nie nazywa się Stu, tylko Stewart. Nie! Ale no, nie, zemsta. To była zemsta za Power Cubesy. Plus pięć. No dobra, no to, to tyle było w tym odcinku. No i do zobaczenia, no i cześć i pa!